Dobry wieczór Państwu, to jest wieczorne wydanie naszego programu Granie Punkty Tygodnia. Marek Janus. Jeszcze jestem z Wami na chwilę, a to dlatego, że teraz mamy zagadkę na, ten, na to krótkie wejście antenowe, jak pewnie dostrzegacie. Co tu należy zrobić? W tym tygodniu aż do najbliższej soboty macie tą zagadkę, gdzie szukamy jednego tygrysa, który delikatnie się różni. Który tygrys różni się od pozostałych? Czyli musicie dokładnie znaleźć jedno zdjęcie z tych czterech. Które zdjęcie jest delikatnie inne? Po prostu wszystko się różni. Jedynka, dwójka, trójka czy czwórka. Na antenie trzeba dokładnie podać. Do wygrania nawet osiem tysięcy punktów w tym tygodniu, a ta nagroda składa się z dwóch części. sto pu-, dwieście punktów znaczy, przepraszam, dwieście punktów to jest nagroda gwarantowana, plus siedem tysięcy osiemset punktów to jest nagroda bonusowa po udzieleniu poprawnej odpowiedzi na pięć pytań w ciągu trzydziestu sekund. I jeżeli znacie to rozwiązanie, to oczywiście trzeba wpisać na adres mailowy kontakt m t v polska małpa gmail kropka com, a w treści maila trzeba napisać słowo znam. Reżyser, jako że to jest teraz krótkie wejście antenowe, to co? Dwie minuty dajemy? Dobrze. No to dwie minuty dajemy. Kto już wie? No sprytna zagadka, jak tak patrzę. Kto już wie? Zanim pójdziemy spać. dziewięćdziesiąt sekund już, czekamy. Jedna osoba. Przypominam, już jutro widzimy się o godzinie siedemnastej. W specjalnym wydaniu naszego programu Granie o Punkty. I to na żywo. Serdecznie Was zapraszam. Już jutro. Ale dopóki jeszcze jesteś przed ekranem, bo teraz mamy krótkie wejście antenowe. osiem tysięcy punktów do wygrania. dwieście punktów to jest nagroda gwarantowana, plus siedem tysięcy osiemset punktów to jest nagroda bonusowa po udzieleniu poprawnej odpowiedzi na pięć pytań w ciągu trzydziestu sekund. Kto już wie, kontakt m t v polska małpa gmail kropka com, a w treść maila trzeba napisać słowo znam. Kto już wie, zanim pójdziemy spać.
Bo wiem, że jest późna pora na myślenie, ale teraz dopóki jeszcze jesteś, masz szansę jeszcze wygrać nawet osiem tysięcy punktów. Dla kogo? Jedna osoba. Ostatnie sekundy. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Poczekaj, reżyser, może akurat. Dla kogo osiem tysięcy punktów? Czekamy. Jedna osoba. Szybciutko.
Szybciutko, szybciutko!
Ja nie czekam na tłumy. Jedna osoba. I już będzie po wszystkim. Dla kogo ta nagroda? osiem tysięcy punktów do wygrania. Bo ja mam te punkty. Kto już wie, bo to jest naprawdę krótkie wejście antenowe i nic więcej. To co robimy, reżyser? Co ty mi mówisz na uchu? W dzisiejszym dniu jeszcze wieczoru? Co mi tu jeszcze mówi? Ojej, mało czasu, a to znaczy, że muszę, muszę się z wami już pożegnać. Niestety. A zatem ta zagadka oczywiście potrwa aż do najbliższej soboty. Zapraszam was oczywiście na jutro na godzinę siedemnastą. siedemnastą w programie Granie Punkty na żywo. Link macie w opisie do strony internetowej M J T V Polska i macie też pełny regulamin naszej zabawy programu Granie Punkty i Granie Punkty Tygodnia. Oczywiście wszystkie te maile oczywiście są teraz brane pod uwagę i do zobaczenia już jutro. Żegnam się z wami i teraz życzę wam dobrej nocy, kolorowych snów.